Dzień dobry, drodzy akwaryści. Słuchajcie, filmik taki, może nie od czapy, ale bardzo szybki, bardzo krótki, bo jest z tym podobno bardzo duży problem ostatnio. Pokazuję i objaśniam. To jest zawór czterodrożny do systemów odwróconej osmozy z D I do nas, do akwariów. Tylko schematy, które znajdują się w sieci, służą, schematy podłączenia tego zaworu służą do tego, żeby go podłączać. Te schematy dotyczą podłączania go do systemów do wody pitnej ze zbiornikiem ciśnieniowym i one u nas w naszym układzie nie działają. W dużym skrócie, zawór ciśnieniowy montuje się po to, żeby w momencie zamknięcia wody na wyjściu, czyli na przykład pływakiem w sampie, czy zaworkiem w sampie, czy zaworkiem, nie wiem, w wiadrze, czy w zbiorniku, do którego zbieracie osmozę, jeżeli zamkniecie sobie ujście już z systemu osmozy czystej wody, to bez tego zaworu woda będzie cały czas zapieprzała Wam do ścieku. Czyli tym wężykiem z brudną wodą będzie cały czas leciała Wam woda, co podnosi zużycie, wiadomo, zużywa filtry, no i zużycie samej wody. I teraz tak, jak mamy taki zawór, znaczy inaczej, musicie mieć taki zawór, jeżeli używacie w ten sposób, a nie w inny, bo jeżeli używacie dolewek, które działają, znaczy działają, w których używacie elektrozaworu przed filtrem, to nie potrzebujecie tego zaworu. Natomiast jeżeli używacie dolewek, które są zamykane za filtrem odwróconej osmozy, potrzebujecie ten zawór. I teraz tak, zawór ma śrubki po jednej stronie, po drugiej stronie ma napis out i in, czyli wejście i wyjście. Załóżmy, że to wejście i wyjście to jest góra. I ten zawór montujecie zawsze w taki sposób, że tutaj, gdzie są śrubki, podłączacie tu, gdzie jest in, czyli wejście, do wejścia podłączacie za membraną, przed żywicą, za membraną wejście czystej wody i wyjście czystej wody i to idzie na żywicę, a do górnego in-out podłączacie ściek, czyli tą brudną wodę. Wejście i wyjście do ścieku. To wszystko, nic więcej. Nigdy tego nie podłączajcie inaczej. Eee, no bo ostatnio okazuje się, że nie jest to takie banalne, proste i, i oczywiste, bo ludzie sugerują się tymi schematami, schematami, które są w sieci, one po prostu nie dotyczą tego rodzaju użycia tego zaworu. Więc jeszcze raz, tutaj gdzie są śrubki in, out, czysta woda, za membraną czysta woda, z membrany wychodzą dwa wężyki, jeden z czystą wodą, drugi ze ściekiem. Więc za membraną in, out od strony śrubek czysta woda, dalej od śrubek in, out, ściek. To wszystko. Dziękuję, wszystkiego dobrego, miłego dnia, trzymajcie się, hej.